Ostatnio na serwerze rapy kropka p l wystartował tryb Earth S M P. Polega on na tym, że rozgrywka odbywa się na mapie, która jest odwzorowaniem mapy z realnego świata. Dodatkowo każdy gracz może założyć państwo o wielkości dziewięciu chunków. Jest również wiele urozmaiceń, na przykład pracę oraz mapa serwera, na której można zobaczyć, gdzie w którym momencie znajdują się dani gracze, także klepa jest praktycznie ciągle, przez co rozgrywka nie jest monotonna. Również chciałbym ogłosić, że teraz, kiedy są wakacje, filmy na kanale będą się pojawiać co trzy dni. A no i bym zapomniał, jest również pod tym filmem losowanie na kidrapy na Earth S M P, także zostawiacie lajka, suba, swój nick w komentarzu i macie szansę wygrać. Zwycięzca będzie ogłoszony w następnym filmie. Lecimy. A, no i jeszcze warto wspomnieć, skąd ja w ogóle mam itemy. A dokładnie logowałem się przez dwa dni, żeby odbierać sobie kita, no i to w sumie tyle tej historii.
Ta, wbili mi się, normalnie, ty. Normalnie wbili mi się, dobra, wbijam, wbijam w niego, wbijam w niego. Jazda, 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 jazda. Gościu się pali. Gościu się pali. Dobra, no spokojnie, gościu.
Niestety miałem rację i tamten gościu mi po prostu zorał, ale zaraz po tym wydarzyło się to.
Ty, jakiś wisienka. Ty, no i ziomkiem od razu. No a jak? Ziomkiem od razu, no bo jak żeby inaczej? Dobra, nie chcę mi się tak bić z wami w ogóle, ludzie. Już nie będę się z wami bił, jak wy ziomki. Nie będę się z wami bił. Oj, kolejny. Jeszcze wenek jakiś. Jeszcze wenek jakiś, kurde. Ja mam czas, ja mam tyle, ja mam jeszcze sześć pereł, panowie.
No niestety, chciałem się pobić z tym gościem jeden na jeden, ale wezwał od razu kolegów, także się to nie udało.
O kurde. No nieźle, znalazłem spawner krów. To się może przydać. E, aczkolwiek w sumie nie wiem, jakim cudem to się znalazło tutaj. E, jak tutaj nie ma żadnych, nie ma żadnych jaj krów, żeby kliknąć ten spawner i zamienić na spawner krów. E, ale ja chyba o czymś po prostu nie wiem, być może.
Podczas biegania po mapie nagle zauważyłem, że pode mną jest jeden gościu, także stwierdziłem, że wkopię mu się na łeb.
Dobra, mamy jakiegoś typa, widzowie, wkopuję się. Znalazłem go na tej mapce. Ej, tu szukanie po mapce jest takie O P, to jest dosłownie jakby mieć X-raya. Dobra, dostaję gościu. Dostaję. A on ma całego netherite seta. No to nieźle. On ma netherite seta, widzowie. No to żem się pobił z nim. On ma netherite seta, ich jest dwóch. No to nieźle. Dwóch i jestem netherite seta ma gościu jeden. Ja pierdzielę, ale sytuacja lipna. Lipna sytuacja jest, nie powiem.
No, dwóch typa, jeszcze netherite secik. O kurde, no to żem się wwalił. Jak śliwka w kompot, widzowie. No, dosłownie. Dobra, chyba zorałem im. Albo im zorałem, albo... Nie, powiedz, że nie mają łopaty. Powiedz, że nie mają łopaty. Błagam, bo ich jest tu trójka. Najwyżej im zoram, w sensie zlogam im. Tragedia. Jeżeli ten gościu ma szóstkę, to jest po mnie ogólnie. Nie, zorałem. Tak, tak, błagam, błagam. Powiedz, że zorałem. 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 Dobra, gościu się w tego komłeba walnie, także się udało. Powiedz, że zorałem. Powiedz, że zorałem. No, błagam, powiedz, że zorałem. Powiedz, że zorałem. Powiedz, że zorałem. Dobra, znowu się w tego komłeba wwalił. Dobra, zorałem chyba. Tak jest. Dobra, zorałem, zara. Dobra, szybko, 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 nice, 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 nice. Nice, nice, nice. Powiedz, że zorałem, powiedz, że zorałem, powiedz, że zorałem, tak jest, on wycykał za mną perłę. Tak jest, tak jest. Dobrze. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja jestem po totemie, jestem po totemie. Nie, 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 tak być nie będzie. Jestem po totemie. Dobra, jestem, jest okej, jest okej. Dobra, szybko. Tak jest, tak jest! Mamy to, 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 widzowie. Mamy to, mamy to, mamy to, idę po milion. Po złoto, idę po złoto. Pyk, pyk, pyk. Pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Mamy to, mamy to, widzowie. Mamy to, mamy to, mamy to. Powiedz, że to mamy. Tak jest, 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 tak jest. Tak jest, tak jest.
Tak jest, tak jest, tak jest. Spawn, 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 tak, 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 spawn, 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 spawn. Pięknie. Dobra, jestem na spawnie. O kurde, widzowie. Ja cię kręcę. Dobra, udało się. Ej, nie byłem totalnie, nie spodziewałem się, że ten gościu ma, będzie miał netherite'owego seta. Nawet nie mam pojęcia, skąd tu mieć netherite'owego seta, skoro nether nie działa. No ale chyba jestem, kurde, niedoinformowany leciutko. No, ucieczka, ucieczka, ładna, ładna ucieczka, trzeba przyznać tutaj. Sam sobie przyznam tego. No ale było w pewnych momentach blisko, no ale z racji tego, że jestem mistrzem tutaj uciekania, także nie było, nie było tutaj ciężko, chociaż bez tych pereł już bym był martwy z trzy razy raczej, no ale, <laughs> ale się udało. I skoro to jest Earth S M P i bez państwa nie da się po prostu przeżyć, to w tym momencie trzeba po prostu założyć państwo. No i na sam, dosłownie samiutki koniec tego filmu dodam jeszcze moje wyjaśnienia, bo uważam, że, że wam się po prostu należą. Dlaczego nie było przez tyle czasu żadnego filmu na kanale, a było to spowodowane tym, że komputer był w serwisie, zepsuł mi się, dokładniej stopiła mi się płyta główna. Nie wiem, jak to się stało, w sensie no nie cała stopiła się, tylko jakiś tam element się stopił przez zwarcie, e, które nie wiadomo w sumie czym nawet było e, wywołane, bo sam nie wiem do końca, gościu też z serwisu nie wie, e, czym było spowodowane. Także koniec końców, jak po tych e, dwóch tygodniach ten komputer mi po prostu wrócił do mnie, to okazało się, że kolejna rzecz jest zepsuta, e, a dokładniej karta dźwiękowa. A dlaczego karta dźwiękowa jest tak dla mnie ważna? Ponieważ powoduje, że mikrofon może być podłączony z komputerem, e, czyli po prostu bez tego mikrofon mi nie działa. No i e, właśnie musiałem czekać kolejne dni po tym, jak sobie zamówiłem nową kartę e, dźwiękową, a dokładniej to jest interfejs audio, się chyba profesjonalnie nazywa, e, także tak to z mojej perspektywy wszystko wyglądało. E, także jeszcze raz was tutaj bardzo serdecznie za to przepraszam, ale nie miałem na to żadnego wpływu, także widzimy się w kolejnym filmie, bo będzie naprawdę mocny. Yo!